Cześć, witam Was w noworocznym odcinku, niebanalnym, nieszablonowym, trochę dziwnym, humorystycznym, takim troszkę porąbanym. Płyn do mycia naczyń LUDWIK. No, czy jest to produkt, który jest skierowany dla detailerów, dla hobbystów autokosmetyki? Wątpię, ale jest to troszeczkę powrót do korzeni, ponieważ jest to produkt, którym większość z nas myła kiedyś samochód. A ja dzisiaj Wam pokażę, że nie tylko do mycia właściwego się on nadaje. Będzie trochę ciekawie, ale o tym już teraz w praktycznej części tego odcinka.
Wiecie co? Podchodziłem dosyć ostrożnie do tego materiału. Trzy różne wersje, pianownica P A, dwa rozcieńczenia, jeden do ośmiu i jeden do dwudziestu. Są to rozcieńczenia, które są zapożyczone z Cleantecha, z ich piany aktywnej Citrus Foam, która jest pianą lekko zasadową i tutaj chciałem właśnie zrobić to samo, takie samo rozcieńczenie i sprawdzić, jak produkt sobie poradzi do wiadra. Według tego, co tutaj podaje nam producent Ludwika na opakowaniu, jedna łyżka na pięć litrów wody. Ja dałem czterdzieści mililitrów na dwudziestolitrowe wiadro. Myślę, że jest to ilość, która jest odpowiednia. Widzieliście, jak to wyglądało. I teraz tak, pH neutralne dla skóry. No, tak bym się kłócił, jeżeli pH metr podaje, że jest to w okolicach siedmiu, od sześć przecinek dziewięć do siedem przecinek dwa powiedzmy, to nie jest to neutral. To jest lekka zasada, czasami zasada. I powiem Wam tak, produkt zawsze był nazywany, że jest to zjadacz wosków. No, coś w tym jest. Powiem Wam, że tutaj, tak jak na całym boczku jest powiedzmy ceramika, mamy błotnik drzwi R R Customs i tutaj Gravon Light, to te powłoki bardzo fajnie się zachowały po y, oczywiście myciu właściwym tym produktem. I ja uważam, że do odtykania powłok, no tak w okresie zimowym, jeżeli auto jest zabezpieczone ceramiką, why not? Jeżeli chodzi o tamten błotnik, tutaj z drugiej strony był wosk, o którym Wam kiedyś powiem. Miałem sobie zrobić jego test długodystansowy, no i po miesiącu stwierdziłem, że umyję Ludwikiem. No i co, troszeczkę hydro mi zginęło. Co ciekawe, to hydro, mam wrażenie, że im bardziej suche auto było, tym bardziej powracało. Hmm, zobaczymy. Śliskość i szklistość dalej jest, tylko gdzieś tam te hydro zaburzył, więc tutaj no nie jest to neutral. Nie jest to neutral, przy woskach po prostu radziłbym uważać. Nie mówię, że przy fuso, bo fuso to podejrzewam, że nic nie zeźre, ale tutaj przy takich woskach bardziej delikatnych, przy show waxach warto by było użyć produktu po prostu o neutralnym pH, no bo wiadomo, przy pracy mechanicznej taką zasadą można sobie to zdjąć.
Niewidzialna wycieraczka na szybie czołowej i na szybie tylnej została nietknięta, nic nie zaburzyło jednej i drugiej oczywiście hydrofobowości, więc spoko. Także moi drodzy, uważam, że nie jest źle. Mamy za dziewięćset gram tego produktu w okolicach pięciu złotych. Zapach cytrynowy, który umila nam pracę. Oczywiście w przypadku rozcieńczenia w pianownicy P A jeden do ośmiu piana jest gęściutka, ale nie jest to Gillette. To jest bardzo właśnie podobna piana do Cleantecha. Bardzo podobna gęstość. Widzimy, że zdejmuje brud. Około siedemdziesiąt pięć procent tego brudu zdjęła. Dopukać też nie jest ją trudno, więc tutaj uważam, że nie ma dramatu, ale tutaj rozcieńczenie jeden do dwudziestu było tym następnym, czyli miało być bardziej lightowe, które też poszło na tamtą stronę. I powiem Wam tak, P H w przypadku tych trzech różnych pozycji, czyli mamy jeden do ośmiu, jeden do dwudziestu w pianownicy i w wiadrze, P H jest bardzo podobne. Tutaj są naprawdę dziesiąte po przecinku różnicy, więc to jest, to jest w ogóle dla mnie ciekawe, że jak na daną ilość wody, powiedzmy na dwadzieścia litrów mamy sześć dziewięćdziesiąt pięć, a na pół litra wychodzi nam siedem przecinek dziesięć. Więc tutaj taka ciekawostka. No i jedyną różnicą między rozcieńczeniami jeden osiem i jeden dwadzieścia to jest gęstość, ponieważ zadanie wykonała piana takie samo, w tym samym stopniu, oczywiście w przybliżeniu, bo nie jesteśmy tutaj pod mikroskopem, w przybliżeniu wykonała taką samą pracę w obu rozcieńczeniach, tylko tutaj względy wizualne i utrzymywanie się tej piany na samochodzie może się po prostu różnić od siebie. No i później wiaderko. Oczywiście po januszowemu jedno wiadro, jedna gąbka, nieszablonowe mycie. I tutaj piana po wyjęciu rękawicy z wiadra, wiadomo, jak ona nie ocieknie, no to, to mamy tej wody pełno i tej piany za dużo tam nie widać, ale jak już nam się troszeczkę ugniecie, ta piana zacznie się spiętrzać w tej rękawicy, wtedy widzimy, że można sobie śmiało pracować. No i mówię, mechaniczne mycie mogło gdzieś tam ruszyć lightowy wosk, ale ceramiki nie tknęło. Ja myślę, że materiał jest dosyć, dosyć pomocny dla Was, bo ma też na celu pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, jak zachowuje się, czy to powłoka ceramiczna, czy wosk, czy niewidzialna wycieraczka, które oczywiście macie na swoich autach po użyciu takiego płynu, który nie jest płynem skierowanym dla detailerów, czy też hobbystów autokosmetyki, amatorów autodetailingu i tak dalej, ale jest taką bramką awaryjną, ponieważ jeżeli chcecie umyć samochód na podwórku, czy też w jakimś innym swoim miejscu i nie macie czy to piany aktywnej, czy szamponu, zawsze awaryjnie można z tego produktu skorzystać. To jest fakt. Jako ciekawostkę też dodam, że ja używam sobie akurat Ludwika do czyszczenia padów po polerowaniu. Bardzo fajnie idzie wypracować tym urobek po paście i to oczywiście taka krótka informacja dla Was na przyszłość. No, szanowni Państwo, ja kończę tym oto optymistycznym akcentem właśnie ten odcinek. Witam Was w tym nowym roku ponownie i zachęcam Was oczywiście do subskrybowania i budowania mojej społeczności kanału Auto jak ta Lala, tak żebyśmy mogli oczywiście zobaczyć się w kolejnych odcinkach. Dzięki, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.